Dzień dobry, jako że czwarta kolejka fazy grupowej Ligi Mistrzów ruszyła w najlepsze już wczoraj od godziny osiemnastej pięćdziesiąt pięć rozpoczęliśmy piękny mecz F C Barcelony ze Slavią Praga. Mam nadzieję, że Barcelona wygrała, bo ten materiał nagrywam przed tym spotkaniem, więc dziwne by było, gdybym już powiedział wam wynik. Jednak mimo tego, że Barcelona jeszcze nie grała, ja już świętuję zwycięstwo w tych rozgrywkach. Oczywiście traktujcie to wszystko z przymrużeniem oka. Słuchajcie, dzisiaj kolejna odsłona upadłych klubów i tak jak sami zresztą pisaliście pod ostatnim odcinkiem, chcieliście, żebym zrobił zestawienie drużyn z Ligi Mistrzów, które kiedyś dochodziły być może do finałów, być może po prostu były wielką sensacją, a w późniejszych latach niestety ich historia przebiegała zdecydowanie mniej optymistycznie, więc po prostu zapraszam was na zestawienie drużyn, które niegdyś były znaczącymi markami, jeśli chodzi o rozgrywki Ligi Mistrzów, a dzisiaj, że tak to zacytuję klasyka, pozostały tylko wspomnienia. Szukasz powiewu świeżości od FIFA czy Football Managera? Wejdź na Football Team, stwórz swojego zawodnika, załóż drużynę i rywalizuj z najlepszymi. Link znajdziesz w opisie, polecam. Zanim przejdziemy do materiału, ja wam tylko przypominam, że mecze Ligi Mistrzów, ale i nie tylko, możecie typować na stronie bądź aplikacji Betclic. Link do rejestracji dla nowych użytkowników standardowo znajduje się w pierwszej linii opisu, więc bardzo serdecznie polecam. Między innymi dlatego, że dla nowych graczy przewidziany jest cashback do pięciuset złotych. Dodatkowo w trakcie rozgrywek Ligi Mistrzów jest promocja o nazwie Pewny Zakład, gdzie stawiacie maksymalnie stawkę do czterdziestu złotych. Na kuponie jest pięć zdarzeń i w przypadku gdy jedno nie wejdzie, otrzymujecie sto procent wkładu, a w przypadku gdy wejdzie, klasyfikujecie się do promocji Multiplus, czyli wasza wygrana jest powiększona o połowę podatku, a gdy zdecydujecie się postawić sześć zdarzeń, to o cały, więc mam nadzieję, że tym was przekonałem. A i przypominam, żebyście uwzględnili kod footbreak kropka p l podczas procesu rejestracji. Teraz wam dokładnie wyskakuje, w jakim polu powinniście to wpisać. A teraz przejdźmy już do tego, co najważniejsze.
Apără Duckadam! Suntem finaliști! Am câștigat cupa! Cupa campionilor!
Najbardziej utytułowany klub w rumuńskiej lidze, dwudziestosześciokrotny mistrz kraju. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym jako pierwszy zespół ze wschodniej części Europy w historii zdobywa Puchar Mistrzów. W finale mierzą się z ówczesnym mistrzem Hiszpanii, klubem, który po dziś dzień uznawany jest za futbolowego giganta, F C Barceloną. Skrajnie defensywna gra przynosi oczekiwane rezultaty. Po dogrywce mamy bezbramkowy remis. Wszystko rozstrzyga się po serii rzutów karnych, a bramkarz rumuńskiej drużyny Helmut Duckadam broni wszystkie jedenastki i staje się legendą. Chwilę później triumfują jeszcze w rozgrywkach o Super Puchar Europy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym ponownie znajdują się w finale Pucharu Europy, tym razem jednak przegrywają w starciu z A C Milanem. W dwa tysiące czwartym roku klub należący wcześniej do wojska przejmuje Gheorghe Becali, działacz równie skuteczny co kontrowersyjny. Podobno we własnej rezydencji ma obraz Ostatnia Wieczerza, na którym miejsce Jezusa zajmuje jednak on sam.
Ze swojej homofobii uczynił wręcz wizytówkę, a inne jego wypowiedzi znajdują się na łamach nie tylko rumuńskiej prasy. Nie tak dawno było głośno o wygłaszanej przez niego opinii, jakoby gra w piłkę nożną przez kobiety była postępowaniem wbrew woli Boga, a nawet dostosowywaniem się do pomysłów szatana. Piłkarzy traktował niczym towar. Jednego zwolnił, bo był zbyt muzułmański, do innego chciał dopłacić, byleby tylko ktoś go zabrał. Dla kolejnego zabrakło miejsca w składzie ze względu na fryzurę. Tym ostatnim był zresztą Polak Rafał Grzelak. Trenerów zwalniał nawet z tak błahych powodów jak ten, że jeden z nich nie wpuścił go do szatni w trakcie przerwy meczu. W przeciągu dziesięciu lat zatrudniał dwudziestu szkoleniowców. Kiedy w dwa tysiące trzynastym roku został aresztowany za nadużycie władzy, przy okazji wymiany gruntów z Ministerstwem Obrony Narodowej, nie przeszkodziło mu to w nadzorowaniu klubu i nawet za krat zwalniał trenerów i decydował o transferach. Kiedy armii zaczął przeszkadzać sposób prowadzenia Steauy przez Becaliego, zaczęli dochodzić w sądzie praw do nazwy, herbu i dziedzictwa, oskarżając go o bezprawne przejęcie drużyny. Po apelacji uznano, że miało miejsce zawłaszczenie własności intelektualnej. W dwa tysiące czternastym roku doszło do tego, że podczas spotkania przeciwko C S M S Jazz na tablicy wyników przedstawiono ich bez nazwy, używając jedynie określenia gospodarzy. Miejsce herbu zastąpił pusty kwadrat. Zawodnicy występowali w wyjazdowych koszulkach, choć grali na własnym stadionie. Taśmą oklejono nawet symbole na klubowym autokarze czy koszulkach kibiców. Becali nie czekał długo, stworzył nowy klub F C S B, grający na stadionie narodowym, który i tak każdy utożsamiał ze Steauą. Nowe logo jednak nie przekonało wielu fanów, trybuny świecą pustkami, a kilka lat temu miała miejsce sytuacja, w której ekipa sympatyków drużyny z Bukaresztu zgłosiła się do prezesa, proponując, że zrobią oprawę na spotkanie Ligi Mistrzów. Nie wspomnieli jednak o tym, że drużynę, którą wspierają, jest Dynamo. I tym sposobem na sektorach widocznych z telewizyjnej kamery rozłożona została kartoniada głosząca hasło Tylko Dynamo Bukareszt, w dodatku za pieniądze lokalnego rywala. Dla tych, którzy nie popierali drużyny Becaliego, została stworzona jej druga wersja. I tak mamy do czynienia z klubem z rozdwojeniem jaźni, gdzie jedna Steaua, ta z Becalim, gra w pierwszej lidze, a drugiej znów nie udało się awansować do trzeciej ligi. Rozwścieczyło to zresztą kibiców, którzy po bójce ze stewardami wtargnęli na stadion podczas decydującego spotkania. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku po serii rzutów karnych Crvena Zvezda pokonuje w finale Olympique Marsylię. Zwycięstwo ekipy z Belgradu to do tej pory jedna z największych niespodzianek w historii europejskich pucharów. To była taka drużyna, że jeszcze przez długi czas mogła utrzymywać się w czołówce. Na drodze do wielkiej chwały stanęła jednak wojna. Sezon tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewięćdziesiąty jeden był ostatnim, w którym rozegrano rozgrywki Ligi Jugosłowiańskiej.
W kolejnym, choć nazwy nie zmieniono, wystąpiły już tylko kluby z Serbii, Czarnogóry i Macedonii. Doszło nawet do tego, że zawodnicy z innych krajów bałkańskich niż Serbia wręcz nie mieli prawa występować w barwach Crvenej. Z tego powodu nie doszło do planowanych transferów, w wyniku których do zespołu mieli dołączyć tacy piłkarze jak Davor Suker czy Robert Jarni. Wykluczyła ich narodowość. Zresztą najzagorzalsi fanatycy do dziś nie pozwalają, aby Chorwaci, Albańczycy czy Bośniacy grali dla ich klubu. Choć oczywiście wyjątek stanowił Prosinecki, filar ekipy zdobywającej najważniejszy puchar. Jego zasługi dla klubu nie podlegają dyskusji. Po zmianie nazwy na Ligę Mistrzów i regulaminu rozgrywek przez wiele lat odpadali już na poziomie eliminacji. W dwa tysiące czternastym roku nie zostali nawet do nich dopuszczeni ze względu na trudną sytuację finansową. Długi wynosiły ponad pięćdziesiąt milionów, a klubowi groziło bankructwo. Pieniędzy brakowało nawet na pensje dla zawodników. Jednym z nich był Grzegorz Bronowicki, który nawet po odejściu przez kilka lat walczył o zaległą zapłatę. Klub miał również nie płacić za wynajmowane mieszkania. Zapewne jednym z najważniejszych czynników, które na to wpłynęły, były nieprzemyślane decyzje transferowe. Sprowadzono drogich jak na serbskie realia obcokrajowców, którzy w barwach Crvenej grali przez kilka, kilkanaście miesięcy. Żeby ratować się przed upadkiem, pożegnano przepłacanego trenera, dobrze znanego również w naszym kraju, Ricardo Sapinto. Zatrudniono Nenada Lalatovicia, znanego z tego, że prowadzony przez niego Hepreda Krusevac święcił triumfy w serbskiej drugiej lidze. Problemy z finansami sprawiły też, że koniecznością była sprzedaż niektórych najważniejszych piłkarzy. Od klubu zaczęli odwracać się kibice. Po jednym z przegranych meczów derbowych fanatycy podłożyli ogień pod stadion. Choć wydawało się to wbrew wszelkiej logice, w końcu szanse były niewielkie, nie tylko pokonali kryzys, ale w krótkim czasie odebrali mistrzostwo kraju lokalnemu rywalowi. W ubiegłym sezonie po ponad ćwierćwieczu od zdobycia pucharu udało im się też zagrać w Lidze Mistrzów. Znaleźli się w najciekawszej grupie pierwszej fazy rozgrywek, a ich przeciwnikami byli Liverpool, Napoli i Paris Saint-Germain. Z grupy nie wyszli, ale pokonali u siebie przyszłych zwycięzców. Jak już mowa o serbskich klubach, nie można pominąć największego lokalnego rywala Crvenej. I choć Partizan Pucharu Mistrzów nie zdobył, miał swoją istotną rolę w tych rozgrywkach. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym zmierzył się w finale z Realem Madryt, przegrywając jednak jeden do dwóch. O ile Crvena była klubem założonym przez antyfaszystowską młodzieżówkę, Partizan powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym z inicjatywy jugosłowiańskiej armii. Kilka lat po założeniu uniezależnił się jednak od wojska, choć wielu kibiców po dziś dzień identyfikuje się z klubem poprzez jego militarne korzenie. Poza wspomnianym finałem w rozgrywkach Ligi Mistrzów gościł także w sezonach dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery, a także dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście. Na swoim koncie ma sporo sukcesów na lokalnym gruncie. Siedmiokrotne Mistrzostwo Serbii, dwukrotny mistrz Serbii Czarnogóry, siedemnaście mistrzostw Jugosławii. Choć sam klub w Europie najczęściej kojarzony jest z derbami Belgradu. W mieście jest zarejestrowanych ponad trzydzieści profesjonalnych piłkarskich klubów sportowych, a jednak całe miasto, a nawet kraj, żyje meczami pomiędzy Partizanem a Crveną.
Oba kluby prezentują piłkarsko dość zbliżony poziom, więc oczywiste, że kibice jednej i drugiej strony mogą liczyć na zaciętą, często wyrównaną rywalizację. Walka trwa też poza murawą. Mecze bywają przerywane ze względu na wydarzenia z trybun. Mamy do czynienia ze świętą wojną pomiędzy dwoma kibicowskimi armiami, Grobari i Delije, która często przenosi się poza stadion, a nawet w dalsze niż Belgrad rejony. Federacja Serbska wielokrotnie była karana ze względu na przemoc na tych meczach, choć zdarzają się też akcenty pozytywne. Kiedy z boiska schodził Sasa Ilić, rozgrywając swój ostatni mecz w barwach Partizanu, w którym grał od lat dziewięćdziesiątych, kibice Zvezdy wywiesili transparent „Dobry kapitan najgorszej drużyny, niech żyje Sasa Ilić”. Poza derbami Partyzan słynie też ze świetnej akademii, której wychowankowie grają w najwyższych klasach rozgrywkowych w Europie. Idea szkolenia młodych zawodników pomogła im ustrzec się przed całkowitym upadkiem. Przepływ piłkarzy ułatwia także brak przepisów obowiązujących w innych ligach. W Serbii nie istnieje ekwiwalent za wyszkolenie, a kluby muszą się jedynie między sobą porozumieć co do kwoty, za jaką zawodnik przechodzi do nowej drużyny. Małe serbskie kluby nie mają szans w negocjacjach z potężnym Partizanem. Tylko dzięki temu udało im się wciąż utrzymać w czołówce serbskiej ligi. Słabe wyniki na arenie międzynarodowej przełożyły się na problemy z podstawowymi opłatami koniecznymi, żeby klub mógł normalnie funkcjonować. Nie mówiąc o wynagrodzeniu pracowników, na które zwyczajnie nie było pieniędzy. Powodowało to wewnętrzne konflikty. Klub był wielokrotnie upominany w kwestii zaległych opłat przez różne organy. Zaległości publiczne zaczęły sięgać dwóch i pół miliona euro. Informacja o braku płatności za ubezpieczenia czy podatki trafiła również do UEFA. W dwa tysiące siedemnastym roku klub został na trzy lata wykluczony z europejskich pucharów, jeżeli zdarzyłoby się tak, żeby się do nich zakwalifikował. Polscy kibice w dużej mierze Panathinaikos Ateny kojarzą z tego, że w dwa tysiące piątym roku w kontrowersyjnych okolicznościach pozbawili awansu do fazy grupowej Ligi Mistrzów Wisłę Kraków. Dziewięć lat wcześniej bardzo blisko wprowadzenia Greków do finału tych rozgrywek był Krzysztof Warzycha. Gdyby się to udało, powtórzyliby sukces z siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy to walczyli o Puchar Europy w finałowym spotkaniu na Wembley z Ajaxem, ulegając jednak zero do dwóch. Mistrzostwo Grecji zdobywali dwadzieścia razy, rywalizując głównie z Olympiakosem. Po świetnym sezonie we wspomnianym dziewięćdziesiątym szóstym, kiedy sięgali po trofeum po raz kolejny, kibice na następny taki sukces musieli czekać osiem lat. Rosło napięcie. Domagano się realnych zmian, których właściciel, będąc pod presją, dokonał w dwa tysiące ósmym roku. Pojawili się nowi inwestorzy. Do kasy klubu wpłynęło kilkadziesiąt milionów euro. Fani mogli mieć satysfakcję. Dokonano kilku wzmocnień w składzie. Z Arsenalu do Grecji przeszedł Gilberto Silva, a z Benfiki Kostas Katsouranis. Do składu dołączył też Cissé. W dwa tysiące dziesiątym roku znów świętowali triumf w lidze. Zdobyli też krajowy puchar, jednak ten czas inwestycji w zespół zbiegł się z najgorętszym okresem kryzysu w Grecji. Podniesienie podatków i zamrożenie wynagrodzeń w budżetówce wywołały szereg protestów i zamieszek na ulicach miast.
Sytuacja w kraju przełożyła się również na klubowe finanse. Długi wynosiły wtedy jakieś trzydzieści milionów. Brakowało pieniędzy nie tylko dla byłych i obecnych zawodników, ale i dla greckich instytucji. W dwa tysiące jedenastym roku zaczęła się, jak to w podobnych przypadkach bywa, wyprzedaż. Uzyskano jedynie osiem milionów. Bohaterem miał być biznesmen Giannis Alafouzos. Wystawił na sprzedaż akcje Panathinaikosu. Nie zgłosiło się jednak nawet dziesięć tysięcy osób. Próbował więc w pojedynkę przejąć kontrolę nad finansami. Wkładał w klub własne środki, ale zabrakło doświadczenia i się pogubił. Ciekawe jest to, że przez trzy poprzedzające dekady Panathinaikos miał czterech prezydentów. W okresie dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwunastego miał aż pięciu. W odbudowaniu budżetu nie pomogły przenosiny na mniejszy i niezbyt zachwycający stadion, ani nawet zaangażowanie zdesperowanych kibiców tworzących partię polityczną, której istnienie również miało na celu pomoc ukochanej drużynie. Problemy finansowe zamiast być minimalizowane pogłębiały się. Alafouzos zrezygnował z finansowania klubu prawie z dnia na dzień. Sezon dwa tysiące siedemnaście osiemnaście przyniósł widmo karnej degradacji i całkowitego bankructwa. Nasilały się kłótnie na różnych frontach, a pieniędzy brakowało coraz bardziej. Zareagowała UEFA, wykluczając Panathinaikos ze wszystkich europejskich rozgrywek na trzy sezony. W lidze również odjęto im punkty. Dzisiaj próżno szukać w tym klubie znanych europejskich nazwisk, a lokalni zawodnicy to raczej przeciętni ligowcy niż choćby gwiazdy reprezentacji. Próżno też szukać klubu na szczycie tabeli Ligi Greckiej. Oprócz wspomnianych historii o upadkach klubów, które grały w Lidze Mistrzów, możemy także znaleźć ekipy, które były uwzględniane w poprzednich materiałach: Anglia, Włochy czy Francja. Do takich klubów możemy zaliczyć Fiorentinę, Leeds, Nottingham Forest, Monaco czy Stade de Reims. W finałach tych rozgrywek kiedyś brały udział także takie kluby jak Saint-Étienne, Club Brugge czy Malmo, ale ich historię trudno opowiadać w kategorii upadku. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie kolejnego materiału z serii Upadłe Kluby. Dzisiaj, jak widzieliście, wzięliśmy sobie na ogień Ligę Mistrzów. Mam nadzieję, że materiał przypadł wam do gustu. Jeśli tak było, zachęcam, żebyście pozostawili pozytywną ocenę, a nowe osoby do subskrybowania kanału, ponieważ będziecie wtedy na bieżąco z najnowszymi produkcjami. Przypominam jeszcze o promocji trwającej na Betclic. Link standardowo znajdziecie w pierwszej linii opisu tego filmu. Słuchajcie, więcej czasu wam nie zabieram, życzę niesamowitych emocji w tym drugim dniu Ligi Mistrzów i co? Widzimy się niebawem, prawdopodobnie w niedzielę. Trzymajcie się, dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.